Siema, witajcie. Jak widzieliście pewnie w filmiku, który tutaj się pojawi Wam w karcie, a jak nie widzieliście, to zapraszam do oglądnięcia. Byłem w tym roku pierwszy raz na grzybach i uzbierałem oto widoczne tutaj kanie. No a jak uzbierałem, no to idąc za ciosem od razu nagrywam Wam filmik, żeby pokazać, co robię z tych kań. I jako pierwszy przepis pokażę Wam flaczki z kani. Zrobimy taki bulion, wywar z kostek rosołowych. Są to kostki bez glutaminianu sodu i bez tłuszczu palmowego. One ogólnie nie są tam całkiem idealnym rozwiązaniem, bo najlepszą opcją byłoby po prostu sobie ugotować wywar z warzyw, ale no nie mam na to czasu, więc stosuję takie kostki. Zawsze to lepsze niż te zwykłe kostki, gdzie jest sam glutaminian sodu i tłuszcz palmowy. Także zrobimy flaczki, w zasadzie kania, ale flaczki. Co potrzebujemy, to już powiedziałem, te kostki, cebulę, marchewkę, pietruszkę. Będziemy potrzebować jeszcze na pewno soli, pieprzu, ziele angielskie, liść laurowy, no i jak flaczki to oczywiście majeranek. Tutaj mam jeszcze, to jest taki dwie łyżki sosu paprykowo-pomidorowego. Jeśli ja mam taki sos, więc go użyję, a normalnie no to można dać po prostu przecier pomidorowy albo koncentrat i trochę papryki ususzonej w proszku, może być wędzona, jak ktoś lubi taki posmak wędzony. Także tak to wygląda. Będziemy startować z gotowaniem. Ja sobie wrzucę już te kostki, tutaj mam przygotowaną gorącą wodę, niech mi się tam pomału rozpuszczają. A zaraz Wam powiem, jak będzie wyglądał proces naszego gotowania. W pierwszej kolejności to marchewkę i pietruszkę zetrę sobie na tarku na grubych oczkach. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy lubicie grzyby i czy lubicie kanie, bo ja kanie na przykład uwielbiam. Także teraz robię zupkę, a w następnym odcinku, w następnym filmiku zobaczycie, jak zrobić z kani, jak robię kotlety a la schabowe, kotlety kaniowe. <laughs> Dobra, marchewkę mamy startą. O, końcóweczka. Chrup, chrup, chrup.
Kroję sobie cebulkę, bo cebulę będziemy podsmażać razem z kaniami, bo kanie też najpierw podsmażymy, zanim zaczniemy gotować. Także zupa jest w zasadzie, jak widzicie, bardzo banalna. Zajmuje tylko chwilę jej przygotowanie. Składników też nie ma dużo, a jest naprawdę pycha. Ok, cebula w kochle pokrojona. Bulion się rozpuszcza. No i co? Najważniejszy składnik do zupy flaczków a la kania. To sama kania, nie? Kanie kroimy w takie słupki. Ja przecinam po prostu kapelusz na pół, a później kroję słupki. Ojej, popłakałem się. Cebula puściła swoje aromaty i płaczę. Pocieszcie mnie łapkami, subskrypcjami. Ja tak na poważnie, no to żebram teraz o łapki, subskrypcje, bo chcemy się rozwijać, a żeby się rozwijać, no to jesteście nam do tego niezbędni wy, czyli nasi widzowie. Tym, którzy już subskrybują, którzy komentują, śledzą kanał, bardzo dziękuję. A tych, którzy oglądają, a jeszcze nie zasubskrybowali, bo jest was naprawdę sporo. Znaczne gro widzów jest bez subskrypcji, więc bardzo bym prosił o zasubskrybowanie, o trochę interakcji typu łapki, komentarze, żebyśmy mogli po prostu trochę dalej się roznosić. No i ogromna prośba, jakbyście mogli po prostu nie włączać adblocków, tylko tam czasem obejrzeć reklamę. Bardzo nas to wspiera, pomaga nam w realizacji filmów. Bardzo byśmy prosili, żeby nas wesprzeć w tym wszystkim. Dobra, koniec mojego marudzenia. Kroimy sobie nasze kanie. Według uznania, zależy ile w zasadzie chcecie zrobić tej zupki. Ja wybieram takie, które gdzieś tam mi się połamały, bądź są jakieś już takie brzydsze troszkę, bo one przy smażeniu i tak to nie będzie widać, a z reszty chcę zrobić schaboszczaki, więc potrzebuję ładne, jędrne, żeby fajnie to wyglądało. Dobra, grzybki mamy gotowe, cebulkę mamy, wszystko, więc możemy pomału tak naprawdę brać się za gotowanie. W pierwszej kolejności to na masełku podsmażę trochę pietruszkę i marchewkę, wyląduje to w garze, później wrzucę, podsmażę cebulkę, dorzucę grzyby, podsmażę, zalejemy później wszystko bulionem i pogotujemy trochę. Ok, zaczynamy podsmażanie. Na patelnię wrzucimy trochę masła.
Rozpuścimy sobie. Tutaj mam przygotowany garnek, do którego będę przerzucał podsmażone rzeczy, bo będę robił to tak jakby trochę etapami. Zupa nie wymaga żadnych w zasadzie zdolności kulinarnych, jest tak prosta, że każdy sobie poradzi. Już troszkę się nam rozgrzało masełko. Wrzucam już nasze warzywa. Nie daję tego dużo, bo nie robię bardzo dużo tej zupy, bo ta zupa jest najlepiej sobie przygotować niedużo, żeby jakoś tam nadzwyczaj wiele razy nie odgrzewać, bo grzyby jakoś tam odgrzewane wielokrotnie nie są najzdrowsze. Więc sobie przygotowuję taką porcję, żeby sobie dzisiaj to po prostu wszamać. A podsmażam te warzywa, żeby wyciągnąć z nich trochę więcej smaku. Jak są podsmażone, to cukry zawarte w warzywach się karmelizują i robi się fajniejszy smak. Możemy jeszcze troszkę sobie soli dodać, troszkę pieprzu, żeby już to nam zaczęło łapać smaki. A i tak finalnie na końcu sobie doprawimy zupkę. O, już mi w brzuchu burczy, na samą myśl, jakie to będzie dobre. Już się zaczynają aromaty unosić. Na razie marchewka z pietruszką, ale już przy krojeniu kani już poczułem aromat tych grzybków i nie mogę się doczekać, aż zupka będzie gotowa, bo ostatni raz jadłem taką zupkę w tamtym roku, także jest to dość sezonowy produkt i wyczekiwany. Aczkolwiek jak chciałbym teraz, spróbuję sobie utrwalić te smaki na zimę, to znaczy podsmażę sobie kanię z cebulką i zamrożę jako baza taka do zupy. Na pewno też będę chciał, jak usmażę kotlety z kani, też w tamtym roku tak robiłem i się to sprawdziło, czy zamrozić, żeby sobie w zimie móc podgrzać i wszamać takiego kotleta. To mamy wstępnie podsmażone. Wrzucamy sobie z patelni do garnka, gdzie będzie się nam to gotować. I do garnka wleję sobie bulion. Niech już ten bulion wraz z marchewką nam się tam, marchewką, pietruszką nam się tam gotuje. Do bulionu wrzucimy sobie niedużo, 2-3 kulki ziela angielskiego. Nie robię dużo ilości, to taki jeden większy listek laurowy. Niech nam już oddaje smak. A tymczasem na patelnię dodamy sobie jeszcze masła. Troszkę więcej niż poprzednio nawet, bo teraz będziemy podsmażać Cebulkę i nasze grzyby. Na patelnię wrzucam już naszą cebulę. Najpierw podsmażymy sobie troszkę samą cebulę, żeby nam się zeszkliła, a za moment dorzucimy grzyby, bo grzyby zaczną puścić nam wodę, więc cebula by nam się nie zeszkliła, tylko tak bardziej dusiła, więc chwilkę zeszklimy sobie samą cebulkę. Cebulkę mamy zeszkloną. Nie smażymy za długo, żeby jej nie przypalić. I dorzucamy sobie nasze kanie pokrojone w paski na dobrze rozgrzaną patelnię. No i dobra, i czekamy, damy czas dla grzybków, żeby się nam podsmażyły lekko. Możemy też dać już trochę soli. Niech nam wydobywa smaki to wszystko. Soli, pieprzu. Dlatego na razie zupy nie solę ani nie pieprzę, bo raz, że z kostek będzie słona, dwa, że poszczególne składniki jak podsmażam, to sobie dodaję pieprz i sól, więc na pewno im będzie trzeba. Już zaczynają kanie uwalniać swoje aromaty. A ja się już tak cieszę na ten smak, tak lubię. Aj, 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 aż kurczę. Aż mi ślinka już cieknie. No, bardzo, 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 bardzo lubię. Ogólnie wszystkie grzybki, ale kanie na kanie cieszę się szczególnie. Ja zawsze wyczekuję tego momentu, kiedy się pojawiają kanie. Jak tylko się pojawią, to od razu hopsasa do lasu. W sumie bardzo bym się ucieszył, jak udałoby mi się jeszcze w tym roku dorwać siedzunia sosnowego. On jest też przepysznym grzybkiem, bardzo nam zasmakował. W sumie tylko raz miałem przyjemność go znaleźć i zjeść. Zjadłem go w różnych formach. To w sumie jak poszperacie po kanale, to znajdziecie tam filmiki z przepisami na smażonego i bodajże jajecznica była. W każdym razie pyszny grzybek. No i kanie też nie można nic powiedzieć. Dobra, troszkę mamy podsmażone. Ja już dłużej nie będę tego dusił. Teraz w garnek wchodzi nasze pierwsze skrzypce. Wrzucamy nasze podsmażone grzybki z cebulą i dajemy im się trochę pogotować. No i zupa zaczyna nam się gotować. Więc w tej chwili ja sobie dodam ten sos paprykowy, a wy dodajcie sobie przecier pomidorowy bądź koncentrat i trochę papryki słodkiej bądź wędzonej. No i oczywiście jak flaki, to flaki nie mogą się obejść bez majeranku. Dajemy taką sporą ilość, zależy kto ile lubi.
Majeranku oczywiście. Mieszamy i pogotujemy sobie jeszcze kilka minut i nasza zupka nabiera kształtów. Jeśli zaraz sobie spróbuję, jeśli będzie wymagała do doprawienia, to jeszcze solą, pieprzem i w zasadzie nic więcej nie daję. Ok, zostawiam do pogotowania jeszcze chwilkę i widzimy się na rozlaniu i degustacji. Nasza zupka zakończyła gotowanie. Pachnie bardzo dobrze, aromatycznie. Nalejemy sobie do michy. Pachnie bardzo dobrze. Ale mi ślina cieknie. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Zupa jest bardzo gorąca, ale spróbuję. Ale aromatyczna. Jak ona sobie smakuje, żeby podzielić się z wami tym smakiem. Wyszła taka dosyć gęsta. Pachnie dobrze. Tylko jest bardzo gorąca. Dopiero co zdjęta do... No, muszę powiedzieć, że to jest to. Bardzo dobra. Ogólnie smakiem trochę przypomina flaki. To sprawa majeranku. A najlepsze, najfajniejsze jest to, że konsystencja kani przez te swoje blaszki i tak dalej jest zbliżona do konsystencji flaków, bo grzyby ogólnie w zupie się, jak kania się nie rozgotowuje aż tak. Jest taka dosyć wyczuwalna, nie że rozpływa się w ustach, tylko trzeba ją pogryźć, więc w sumie imituje flaki dosyć dobrze. Bardzo dobra zupka. Gorąco, ale nie mogę się powstrzymać, jest taka pyszna. Także polecam wam, jeśli tylko lubicie. <clears throat> No, aż mi zaleciało. Marmelada, czekolada przy jedzeniu się nie gada, co nie? No, na przedszkola tak jesteśmy uczeni, a ja robię swoje. Zupka bardzo dobra. Jeśli lubicie grzyby, lubicie kanie, polecam sobie zrobić, a zwłaszcza jak cierpicie na dużą ilość kani, jak nazbieracie, tak jak ja dzisiaj, to zupka jest obowiązkową sprawą. Jako pierwsze danie, a na drugie danie oczywiście co? Kotlety z kani. Za co się będę zaraz brał, a wy to może będziecie mogli obejrzeć w kolejnym filmiku. Także dzięki za oglądanie. Róbcie, obserwujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Cześć, pa!